Manko, moi drodzy, my już gotowi do drogi. Młody przyjechał, ale coś tu pogoda się spsuła. Siema.
Siema.
Jebany meteorolog się pomylił.
No nie jest kolorowo, kurde, jak zawsze. Trzeba daleko jechać, to musi być.
Miejmy nadzieję, że Eska będzie ładna, no oby tutaj przetrzeć się, ale...
Jest ślisko, mam jest bardzo ślisko. Nie, nie zawsze, co ślisko jest bardzo ślisko. Na tych drogach.
Dobra, jesteśmy. Trzeba trochę grzania odpalić. Już trochę po tych dziurach za mało.
Siemanko, moi drodzy, my już w trasie lecimy na Wielkopolskę. Szofer prowadzi.
Yo, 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 yo.
<laughs> Weź to wypierdol! Ma żółte papiery, to jest pewne. Nie wiem w ogóle, kto mu prawo jazdy wydał. Tak więc, moi drodzy, trzymajcie się do celu. Mamy ile, panie kierowco?
A do celu tam dwieście siedemdziesiąt kilometrów już mamy.
A co dalej będziemy robić, gdzie dalej jedziemy, to zobaczycie w dalszej części filmu. Zostańcie z nami.
Moi drodzy, mamy pytanko do wszystkich kierowców ciężarówek. Jak u nich właśnie wygląda sytuacja z y, e-tolem, ze stroną internetową e-toll? Bo mamy dość taki poważny problem, naszym zdaniem. Chcemy się dowiedzieć, jak u was to wygląda, żebyście napisali w komentarzach, a przedstawi wam ten problem kierowca.
Łukasz próbował doładować konto, bo zobaczyliśmy, że jest mało. No i za pięć stówek doładował i teraz doładowujemy już tylko przez konto. Pach, w blokadach jest pięćset zebrane, a tu wyskoczyło, że transakcja odrzucona, na konto nie doładowane dalej. Cholera wie, o co chodzi. Nie, znowu będzie trzeba tam na infolinii się użerać, te jakieś formularze wypełniać, no i co? I znowu nie będzie tych pieniędzy widać. Bo to już będzie, patrzcie, osiemset złotych na, na samych nas zarobione, na jednym samochodzie. To, to ile tam jest gdzie indziej? Nie wiem, nie rozumiem tego.
Właśnie jak wy powiecie, jak wygląda u was? Jak, jak rozwie, rozwiązujecie ten problem? Czy macie takie same w ogóle problemy? Jak my, no wiadomo, osiemset złotych, jak to mówią, po drodze nie chodzi, to że my czegoś nie potrafimy. Widzimy się w sekcji komentarzy. I tak właśnie, moi drodzy, dotarliśmy na miejsce przeznaczenia tej owej koparki. Jesteśmy na miejscu, będziemy się rozpinać. O!
Ale
Pali elegancko. Musiała spaść, jebana suka. Trochę w toki w stronę kierownicą. Prosto! Prosto. O tak, no. Prosto!
witamy po krótkiej przerwie. Tutaj kopareczka zrzucona, klient zadowolony. Lecimy do Agro J D. Już tam zostało nam około czterdzieści do pięćdziesięciu minut. No i zobaczymy tam, czy już chłopaki skończyli robić John Deere'ka, czy będzie trzeba chwilę poczekać. Ładujemy i lecimy prosto do Warszkowa, do gospodarstwa pana Marka i Adriana. Także widzimy się na pewno na załadunku.
Dobra, także jesteśmy już na ulicy Sportowej. Szukamy, gdzie się znajduje teraz te Agro J D. Już pokazuje nam tutaj zaraz po prawo. O, chyba nawet mamy, widzimy, jakieś dużo John Deere'ów stoi. Tutaj byśmy wjeżdżali? Czy piętro dalej? Piętro chyba dalej, tutaj nie wjedziemy.
No to rzeczywiście jest.
Agro J D Serwis Sportowa dziesięć C. To jest John Deere jaki?
sześćdziesiąt dwa dwadzieścia.
sześćdziesiąt dwa dwadzieścia, tak?
Tak jest.
Dobra, pewnie tam nie ma co się pchać.
Tak, może tutaj się...
Się od razu pewnie, co? Ale John Deere mają trochę, stoi sympatycznie.
O tak, może tak, o tak o można stanąć, o. Tutaj, o w sumie, o.
Bardzo dobry pomysł.
Tak więc jesteśmy w siedzibie Agro J D. Widzicie, samo, same zielone ciągniki. Zielono na placu.
Tak jest, Z S L stoi.
Mhm. Jest.
Idziemy to okej.
Dzień dobry.
Dobry. Dzień dobry.
My po odbiór sześćdziesiąt dwa dwadzieścia.
To już chwila.